Pomiaru dokonam refrakt-, refraktometrem, żeby było szybciej. Ale oczywiście starą metodą można byłoby też się jak najbardziej posłużyć, znaczy starą. <laughs> Dla mnie jest stara, bo teraz mam właśnie taki nowy gadżecik, sobie zakupiłem, to, to będę się nim częściej posługiwał niż, niż po prostu mm, tak zwanym spławikiem. No ale bym musiał po prostu to schłodzić do dwudziestu stopni, żeby tym, tym zmierzyć, a tak będzie znacznie szybciej. Nabiorę troszeczkę, nałożymy. Ok. Nie ma pęcherzyków powietrza. No jest siedemnastka, czyli, czyli spokojnie mogę dolać wody. Może, może moje obliczenia tutaj mają jakiś sens. Dolewam wody jeszcze raz do, do tych dwunastu, a może nawet doleję trochę więcej, z jakieś do trzynastu litrów powyżej tej, tych, tych dwunastu, bo jeszcze będę miał straty po chmieleniu tam z dna, tego nie będę przelewał do fermentora. No i zobaczymy, jaki, jaki będę miał ekstrakt. No, ostatecznie dolałem do dwunastu litrów, żeby sprawdzić, na ile te moje obliczenia mają sens. No, jest dwanaście litrów, dwa przecinek dwa kilograma słodów. I teraz przekonamy się, dokonam pomiaru, przekonamy się, jaki otrzymam ekstrakt. No to mierzę jeszcze raz. Teraz sobie nałożę łyżeczką kropelkę, żeby nie używać tego samego, tej samej pipety. By mogłyby się te roztwory wymieszać i miałbym jakieś przekłamanie. Ok, nabrane. No, dużo. piętnaście i pół. Według tego mam, czyli całkiem sporo. Chyba taki bardziej foreign extra stout będę miał. No, spoko. <laughs> To może jednak miało więcej jak osiemdziesiąt procent, może z osiemdziesiąt pięć procent miał taki. W sumie można to później obliczyć. Może też jakbym się skontaktował z producentem, to może by mi podał tą zawartość procentową ekstraktu. Ale nie chciało mi się tego robić.
Stwierdziłem, że przy tym ekstrakcie i zresztą tak spróbowałem sobie tej, tej brzeczki, może troszeczkę jeszcze można byłoby tej paloności dodać, więc postanowiłem jeszcze odmierzyć sto gram palonego ziarna jęczmienia i powtórzyć jakby proces w osobnym garnku, też to naparzyć osobno i doleję to. Zresztą podczas gotowania jest dosyć, dosyć jeszcze dużo tego odparuje, więc jak doleję kolejny tam litr, to nic się nie stanie. Co prawda chcę dodać kawy, która też jeszcze tej paloności, paloność podbije, ale jednak troszeczkę jeszcze dodam. A może tak z osiemdziesiąt. To jest jak... Tego tak do końca się też nie da przewidzieć. To jest trochę tak jak gotowanie zupy. Masz przepis, gotujesz sobie zupę, bierzesz na łyżeczkę, kurczę, za mało słona. Jak dla mnie. No to dosypuję jeszcze trochę, czy tam innych przypraw. No to jest tak samo. Według mnie mo-, mogłoby być troszeczkę bardziej palone. Na tę piętnastą piętnastkę ekstraktu, piętnaście i pół. Także jeszcze dorobię tutaj osobno takiego ekstraktu, powiedzmy, palonego w osobnym garnuszku. Takie ostatnie szlify to często, często się z-, u mnie zdarza, że jeszcze tu poprawka, a może jednak inaczej, a może jednak tutaj trochę chmielu więcej, coś. Także tego do końca nie można wszystkiego tak sobie opracować. Można to w trakcie sobie zmodyfikować według własnego uznania. Tu się w garze brzeczka gotuje do wrzenia. Tutaj na boku gorącą mam, mam troszeczkę gorącej wody, w której zaparzę jeszcze część palonego jęczmienia. Wrzucam. No i tu sobie też to mam zamiar trochę tej paloności wyciągnąć i jeszcze to dorzucić tutaj do głównego zbiornika, żeby jeszcze nadać trochę więcej tej paloności. No jednak przy stoutach paloność jakby wzrasta wraz z ekstraktem. Jak jest Foreign Extra Stout, to się też dodaje więcej tych palonów, tych palonych e, słodów, jakby tak na kontrę do, do tej ekstraktywności. To też właśnie dlatego, że mi tutaj trochę wyszło powyżej nawet tej granicy, którą przyjąłem, to też tej paloności chcę więcej nadać. Może też kawy troszeczkę też więcej dam. No okej. To nastawię timer na piętnaście minut.
Ok, tu w międzyczasie włożyłem moją chłodnicę. Tak ją doskanuję, więc sobie tutaj zawsze przed chmieleniem ją już wstawiam. Lepiej mi się to ciepło rozprowadza. A tu w tym garnku jest już napar, ciemny jak smoła. W smaku też palony. Oj, bardzo intensywnie, jak, taka, jak takie espresso. No, teraz myślę, że tej paloności troszeczkę tutaj przybędzie. Doleję to. Dolewamy. No, to był właśnie znak na wyłączenie, na wlanie tego. Pomieszam. No i zobaczymy, czy już będzie dobra nasza zupka. Zupka stoutowa. No, teraz już tak. Teraz już jest zdecydowanie lepiej. No, już trochę paloności przybyło. Ale jeszcze tutaj wysłodzę ze środka. Troszeczkę. Tak się wysładza słód. Tak tą paloność jeszcze troszeczkę z tego wysłodzę do końca. Wymieszam, żeby wypłukać ten smak tej, tę paloność całą wydobyć jeszcze ze środka. No i to jeszcze doleję. No, teraz będzie stout jak należy. No, mam tro-, troszeczkę powyżej trzynastu litrów. Okej, to jeszcze wszystko odparuję. W porządku. To niech się tutaj zacznie się gotować, dodam chmielu. No i będę musiał jeszcze e, tą kawę tutaj mam, którą mam przygotowaną, jeszcze ją zmielić. Ostatecznie zdecydowałem się na siedemdziesiąt gram. siedemdziesiąt gram na, na dwanaście litrów. A myślę, że nada taki fajny kawowy smak. Odmierzę sobie teraz chmiel. Przechowywałem go w lodówce. On już był wcześniej otwarty. Tutaj użyję marynki na goryczkę. Niewiele, jedynie dziesięć gram na te dwanaście litrów. Akurat stout nie ma zbyt wysokiej, nie powinien mieć zbyt wysokiej goryczki, ani zbyt wysokiego aromatu chmie, chmielu. To jedynie tak bardziej dla właściwości konserwujących chmielu się tutaj dodaje niż na jakiś smak, bo smak tak naprawdę dodaje palony słód. Natomiast na aromat dodam taką mieszankę chmieli, no bo akurat mi takie resztki zostały tutaj. East Kent Goldings to jest w sumie fajny angielski chmiel.
On w zasadzie mógłby być tylko użyty, ale tutaj mam taką resztówkę pięć gram, więc dodam pięć gram tego i Saaza też mam takie resztki, to też dodam pięć gram. Więc dziesięć gram na aromat takiej mieszanki to aromatycznych chmieli. No to nie gra tutaj i tak istotnej roli w tym momencie. Kawa i palone słody tutaj będą głównie uwydatniać aromat. Troszeczkę się już tutaj ładnie gotuje. Chmiel na goryczkę mam już odważony. dziesięć gram. No to zadaję. Popłynęło sobie. Nastawię teraz czterdzieści pięć minut. Piwo się teraz chmieli. Czas na zmielenie kawy. Mam tu taki młynek elektryczny, ale widzę, że to będę musiał na dwa razy zmielić, bo mi się to wszystko nie zmieści. No to nic nie szkodzi, później na dwa razy. Aż tak chyba całkiem też niech tego nie zmielę na taki pyłek, bo to później będzie wszystko tam fruwać, a chcę to po prostu na pięć minut e, zadać na samym końcu jakby przy gotowania. Więc nie chcę, żeby ten pyłek tam później dłużej, dłużej fruwał się, wpływał po całości. No dobra. To zamykam. Podłączam. Ten kabel nie jest za długi, to muszę to zrobić tutaj. No. I mielimy. Kawa zmielona. Mam nadzieję, że nie za drobno. O, no taki pyłek. A tu w międzyczasie wygotowuje mi się zbiornik, w którym będę uwadniał drożdże. No, już mi się zdezynfekował, więc będę mógł to wyłączyć. Schłodzę to, tą wodę tutaj przygotowaną. No i będę mógł tutaj uwodnić tym drożdże. Ostatecznie powstała taka szklaneczka kawy zmielonej. Nie tak całkiem drobno, ale dość drobno. No i to zostanie zadane na ostatnie pięć minut. Doszedłem do wniosku, że prawdopodobnie mm, jakby za mała paloność wynikła z tego, że po prostu wlałem to, tą pierwszą część, taką jaką planowałem, tego palonego słodu. Ten ekstrakt wydobyty wlałem i już tego nie wypłukiwałem.
A później zauważyłem, że, że to jest jeszcze mocno nasiąknięty jakby ten, ten, ten słód tym, tym aromatem palonym, więc jakbym to dobrze wypół-, kilka razy wypłukał, może ze dwa razy, to bym dużo więcej wydobył tej, tej paloności z tego słodu i możliwe, żeby wystarczyła ta ilość. No więc na przyszłość, jakby ktoś e, robił stouta tą metodą, to polecam tak jak pokazywałem za drugim razem, tą, tą część jeszcze zalałem wodą, wypłukałem, jeszcze to było mocno jakby było widać, że, że, że jest bardzo ciemny kolor się wy-, wydobywa, więc, więc jak najbardziej tak trzeba byłoby z tym postępować. Okej, to taki komentarz. Chmiel na aromat tutaj już dorzuciłem, <clears throat> czyli miks East Kent Goldings i Żateckiego. Początkowo myślałem, że tym to mi posłuży do, do, do zadania kawy tutaj wsypię, ale widzę, że tutaj po prostu to ma zbyt duże dziury i tu mi się wszędzie ta kawa roz, roz, e, prowadzi po, po tej całej brzeczce. Więc posłużę się taką oto właśnie pończochą, częścią pończochy chyba, czy coś takiego. Dobra, to to wsypujemy, się zada później, jak nastąpi ten odpowiedni moment, wielkopomna chwila. Okej. No, a tutaj nasypiemy tej kawy. Hmm. Tak to tutaj za długo to będę robił, tą małą, nie? Łyżeczką. Coś tu trzeba wymyślić. Dobra, zrobimy tak. Nałożę. Pach. No, to chyba będzie naj... najlepsze rozwiązanie. No i już mamy w środku kawę. Nawet się nie wysypuje za bardzo. No i gitara. O to chodzi, o to chodzi. No, dobra. Okej, czas na zadanie chmielu aromatycznego. Pał, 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 pał. Tyrym. Dobra. No i czas na skarpetę z kawą. Wrzucamy. I nastawiamy pięć minut. Okay. To niech się parzy. No i to jest taka jedna z metod. Ale się parówa zrobiła. Powietrze się w środku zebrało. Mam nadzieję, że się to jakoś tam zaparzy. To było to Tak by to widać. No a poza tym można byłoby też zastosować inną metodę, po prostu zaparzyć kawę w jakimś takim na przykład czymś. Bardzo dobra jest taka kawa swoją drogą, taką mocną, mocną daje esencję, wydobywa. To jest takie ciśnienie, pod ciśnieniem się tutaj um, ta kawa się naparza. Albo można po prostu w takim o przelewowym kawy zrobić. No i tą kawę po prostu w ostatnim pięciu minutach tutaj gorącą wlać. Myślę, że efekt byłby, byłby bardzo podobny. No ale ja tu taką metodę zastosowałem. Nie wiem, czy to zaparzenie byłoby lepsze, bo ta parówa tutaj nie wiem, czy to się sypie. No, parówa na szczęście utonęła. Już sobie tak spróbowałem przed chwilą, także no naprawdę <laughs> dosyć mocno kawowe to będzie. Myślę, że całkiem niezłym piwem mogło być też, jeżeli ktoś lubi kawę z mlekiem, to dodanie laktozy. To by zrobiłoby się taka piwo o smaku kawy z mlekiem. No, a ja będę miał taką, ja w sumie lubię taką czarną, typu americano tak zwaną, czyli nie, nie taką aż, aż intensywną, ale dosyć mocną kawę. Chociaż to zależy. Ostatnio się nadziałem i taką lurę dali. No nieważne. No teraz jak zwykle czas na uwodnienie drożdży. Jak tutaj mamy Safale S zero cztery drożdże. Polecane do, do piw w stylu angielskim. Tutaj tak przedzieliłem sobie na pół, bo chcę użyć połowę drożdży. To jest generalnie paczka na dwadzieścia gram, to połowa mi te dwanaście litrów powinno spokojnie wystarczyć. Zdezynfekowałem wcześniej nożyczki, wygrzałem je, wygotowałem. Ok, teraz mogę narożnik odciąć. To też było wy-, wygotowane wcześniej, tak jak pokazywałem. Woda jest zdezynfekowana i schłodzona do dwudziestu stopni. Teraz mogę wsypać tam połowę. Jeszcze troszeczkę odetnę. Ok.
No dobra. Z tej połowy wszystko wyleciało, co miało wylecieć. To teraz od razu zagnę. Ok. I to zakleję taśmą. Jakoś nie wiem, czy nie za dużo wsypałem, coś mało tego. Dobra. No dobra. To sobie tak poleży troszeczkę i się drożdże nawodnią. Piwo mi się ładnie schłodziło. Naprawdę tutaj pięknie, pięknie czuć zapach świeżo zaparzonej kawy. To już taki klip założyłem. Coś nie poszło. Hmm, dziwna sprawa. O, w końcu zaskoczyło. Dobra, przelewam to i przy okazji też napowietrzam. Ciemne, kawowe. Przy okazji się napiłem trochę tej brzeczki. Rzeczywiście jest fajnie wyczuwalna kawa. Także myślę, że to będzie dobry coffe stout. Mimo iż zrobiony z ekstraktów, to już czuję, że ma potencjał. Elegancko wyszło dwanaście litrów. No tu zostały takie resztki, taka breja na dnie. Tego już oczywiście nie wlewam. No. Także całkiem fajnie to wyszło. Teraz napowietrzam brzeczkę. I od razu co mogę zauważyć w porównaniu do tradycyjnego warzenia ze słodów, to w tym momencie normalnie, gdy napowietrzam w ten sposób, tu się od razu tworzy taka gęsta piana i ona długo się bardzo utrzymuje. Czasami jak za długo napowietrzam, to ona jest po prostu... No muszę poczekać, aż ona opadnie, to trwa bardzo wolno. Tutaj z kolei, w tym przypadku, to chyba jest właśnie spowodowane tymi ekstraktami słodowymi. Wątpię, że to kawa zmienia w ten sposób Tą, tą brzeczkę. Te, te ekstrakty może mają mniejszą ilość białek czy coś takiego. Bo ta piana tam powstaje troszeczkę, a ona szybko... Te pęcherzyki opadają i zanikają. Mam nadzieję, że nie to nie wpłynie na końcowe, końcową pianę w piwie, no ale to się okaże za jakiś czas. Brzeczka napowietrzona. Mogę teraz dodać drożdży. Kawa, kawy dodałem, więc trochę kofeiny tu jest. Fajnie by było, jakby to zadziałało na te drożdże tak jak, tak jak na ludzi. To obudziłoby je to troszeczkę, pobudziło do działania i może by szybko zaczęły przerabiać. No ale wątpię, że to tak będzie. Okej. No to nic. Zamykamy klapę. Okej. No. Nakleję zaraz karteczkę. No i będę czekał na efekty.